Cześć, siemano, jestem Bartolo, dziś mamy kolejny odcinek z serii Od zera do milionera na stronie csgoskins.com. Drogi widzu, jeśli masz 18 lat, to niestety nie możesz grać, tylko możesz oglądać. Ale jeśli masz 18 lat, użyj kodu Bartolo, który daje Ci 10% przy doładowaniu, 20 na start, codzienna darmowa skrzynka. Więc tak, wciąż trwa event Gold Rush. Przypominam Wam o giveawayach, które prezentują się w następujący sposób. Smacznej kawusi, wiadomo co i kogo. Mam nadzieję, że nie odjebałem. Dobrze. Ale mi z klika zajebałem, nie? <laughs> Strasznego. Ale dobra, dobra, na razie wygrywam. I lepiej, żeby tak zostało. Dobrze. To jest twoje SLP? No nie, nie. Czyli jednak misklik. Będzie. Ojej, nie. Misklik, chuj. O! Czekaj, czekaj, czekaj. Daj mi coś za drugiego, drugiego, drugiego. Proszę. O 500 zł przegrałem. No dobra. To był misklik. Dołączmy sobie do takiej tańszej bitewki. Użyjcie kodu Bartolo. Zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. I łapeczkę w górę. I znów przegrałem. Nie wiem, pootwieramy, bo... Dobra, zaryzykuję. Zaryzykuję, ryzyko się opłaca. Raz wygrywasz, raz przegrywasz. Na razie wygrywamy i jest dobrze. Żeby nic się nie zmieniło, to naprawdę będzie bardzo proste. O, dziękuję. No i tak się zostaje milionerem. Więc, nie wiem, twórzmy sobie może skrzyneczki eventowe. Jak nie lubię, tak otworzę. Zygzak. Ile? 366. Plusik. No. O. Jest znów plusik. Lecimy z kolejną skrzyneczką. Mhm.
Okej. Patrzcie na to. Wy to widzicie? To nie będzie drogie. Ale Jezu, naprawdę pięknie oddaje. Tu mamy co 1200. Muszę teraz kontrolować. Ostatni raz. To są ostatnią. Ostatnią. Deadline. Dobrze. Ostatnia. I jeszcze raz. Jeszcze raz. I ostatni raz. No nie, dobra. Dzieci, nie wracaj. Nowa bitwa, zróbmy jakąś bitwę. Ale ładnie tam oddawało, ładnie oddawało, ale klasycznie dało. Nie wiem, może zróbmy sobie 10 na 4 na underdogu. Utwórz. Pyk, pyk i pyk. Okej, jestem ciekaw. Na 1%, czy wyjdę zarobiony, czy wyjdę biedny. Nie wiem, ale ty, drogi widzu, użyj kodu Bartolo, który da ci 10% przy doładowaniu. 2,10 na start. Codzienna darmowa skrzynka. Codzienna darmowa skrzynka. Wklejam się spokojnie. No jeszcze 5 zostało. No takie 500 zł do podziału na 3, no to słabo to widzę. Ważne, żeby chociaż się zwróciło. Bo 600 zł mi zostało. Drogi widzu, w tym momencie użyj kodu Bartolo. Bartolo, lo, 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 lo. Aha, fajnie. 120 zł? 160, wow. Dołączmy to. Dołączamy to. Dej mi drogo. Najdrożej mam. Jest very G. Very, very G.
Look, hey, why do I know that my time coming up? Out of my mind, all my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax it up with the K out like I'm young.
Czekajcie, bo tutaj wiecie, interes się wszystko naraz się dzieje, nie?
Got a little more to give y'all.
A ja już w tej bitwie brałem dzisiaj udział.
I see rappers lying, dark roads, high beams.
Mhm.
I know they hiding, but what you hiding from? You tryna run, you know I'm about to
O, no drogi widzu, niestety nie za dobrze się dzieje. Chyba że special rare item. No nie, ale jeszcze są 3 szanse na special rare item. No dobra, 5 dyszek. No, 4, przepraszam. Misklik. I co ja powiem, to wam powiem. Jeśli użyjecie kodu Bartolo, dostaniecie 10% przy doładowaniu. 2, 10 na start. Codzienna darmowa skrzynka oraz bierzcie udział w giveawayach. Giveawaye są fajne. Niektóre droższe, niektóre tańsze. Najtańszy skin 75 zł, najdroższy 2,5 tysiąca. Jezus, przepraszam, to od kawusi. Nie wiadomo co, wiadomo kogo. I daj mi. Patrzcie. Pięknie. To było tak piękne, że aż jestem w totalnym szoku, bo tego się nie spodziewałem. Easy peasy. Fajna naklejka. Easy peasy lemon squeezy. I dziękujemy kolejnym emeczka. I dziękuję, dziękuję, dziękuję. O, jeszcze zdenerwujemy. 1000 zł mamy znowu. Za 300 zł bitwa. Za 300 bitw. Ja. Tak. Tiger Tooth. Tiger Tooth. Nie. Tu mamy... No dobra. Bitwa za 300 zł. Bang, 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 bang. Ale to jeszcze brakuje. Jeszcze nam brakuje. Okej. Dobra. Jezu, bym trafił holo. No dobra, nie trafiłem, ale chyba wygrałem. Na farciku. Na farciku wygraliśmy. 1800 zł za 262 zł i 50 groszy bitewka. Na 3 graczy. I chyba ja? Chyba nie ja. Limex 777. I kto? Okej, okej. Tu jest różnica 3 zł, więc jest szansa, że ja to wygram. Pod warunkiem, że trafi teraz jakąś... Wygrałem. Bęk. Hehe, wygrałem. No, to szkoda, że właśnie profit mi wpada na tanich bitwach, a znaczy na drugich też się zdarzy, nie? Ja wam w ogóle pokażę. Ja wam pokażę tą bardzo drogą bitwę, na której zgarnąłem pół bani. Ona była gdzieś... Zainwestowałem 88 koła w nią, nie? To było... Nie to... To była ta bitwa. Tak, patrzcie na to.
Patrzcie na to, co tu się stało, nie? To był underdog. Trafiłem <laughs> Dopplera, Talona, nie? Ja już załamany. Ale teraz on trafił to samo, więc ja już zajarany. Jeszcze Rosso. Rosso trafia Karambita, Michael trafia tego. I kto wygrywa? No kto wygrywa? Proste, że ja. I patrzcie na to, jaka piękna bitwa, nie? Korzystam z tego, część wypłaciłem, część przejebałem. Klasycznie. Za 800 zł na dzielonym. Dobra, dołączę sobie jeszcze do takiej bitewki. No tu jest słabo, musimy przynajmniej 1600, a mamy 1000. Chyba że tutaj by coś fajnego się trafiło. No niestety nie. 600. Dobra. Sprzedajmy, skopiujmy i zróbmy sobie za całość. Ok. Na trzech też na dzielonym. Czasem dzielony oddaje, czasem nie. Weźmy sobie dwa boty. I to będzie ostatnia bitwa w dzisiejszym odcinku. Więc drogi widzu, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zostaw subskrypcję, bo dużo Was nie subskrybuje. Oraz użyjcie kodu BARTOLO, który da Wam 10% przy doładowaniu. 2, 10 na start. Codzienna, darmowa skrzynka. No, musimy mieć niecałe 6 koła. A mamy ile? 2,5, 3 koła. No, słabiutko, słabiutko. Drogi widzu, w tym momencie naprawdę proszę Cię, użyj kodu BARTOLO, który da Ci 10% przy doładowaniu, 2,10 na start. Codzienna darmowa skrzyneczka. To jest drogie? Nie, to nie jest drogie. Myślnik mordo? No nie, słaba bitwa. Ile? 1400. Dobra. Skopiujmy i zróbmy bez tego jednego. I zróbmy... O, na czterech, na under, utwórz. 7 zł mi zostanie. Albo wygram, albo przegram, albo będę płakał i będę musiał wpłacać kolejne skiny. Dobrze, to mi się podoba, bo to chyba nie jest drogie, ale to no i tak najtańszego. Aczkolwiek w tym momencie chyba się... Nie, nic nie zmieniło. Bo tu jest... Dobra, teraz wygrywamy. Aha. No i to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że nic się nie zmieni i wygram tą bitwę. Dobrze, cały czas jest dobrze, drogi widzu. Więc zapraszam Was również na moje social media, bo na kanale nadawczym często spoileruję, co się dzieje w moim życiu, no i również w sumie na storkach, nie? O, Redline, fajnie, fajnie, to mi się podoba. Pakujcie mi teraz hajs, no bo ja nawet 1000 nie mam, każdy z nich ma ponad 1000, więc no jeszcze by któryś, o, kolejny redlining, bardzo pięknie, bardzo mi się to podoba.
No to chyba widzowie, kochani moi, to mamy, nie? Piątka będzie. Mniej więcej. No, mniej więcej. Dobra, mamy to. Dziękuję, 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 dziękuję. Ile? 5200. Więc w tym momencie kończymy dzisiejszy odcinek i widzimy się w następnym. Przypominam, odcinki są codziennie, więc cześć.